W piątek po konferencji pożegnalnej w hotelu Hilton wypłynęliśmy w kierunku Le Havre. No i było tak, jak oczywiście griby mówiły, więc był bardzo silny wiatr na Bałtyku na początku. Postawiliśmy grota zaraz po wyjściu z główek. No i się zdziwiłem, bo bardzo dużą falę otrzymaliśmy, jak tylko minęliśmy wysokość czy trawers Półwyspu Helskiego. Około 4 metrów fali na Bałtyku było, także bardzo, bardzo dużo. No i takie warunki trwały jeszcze tylko kilka godzin, potem wiatr się odwrócił na południowy, który nas dość szybko doprowadził do kanału Kilońskiego, w zasadzie bez żadnych przygód. W kanale Kilońskim zrobiliśmy sobie taki mały postój, żeby przeczekać dużą nawałnicę na Morzu Północnym. No i później musieliśmy stawić czoło dość potężnemu niżowi, który właśnie mijał Europę. No i musieliśmy trochę posztormować. Sztormowanie trwało około 16 godzin. Wiatru mieliśmy dość sporo, bo od 35 do 45 węzłów na halsówce i pod przeciwny prąd bardzo nieprzyjemna żegluga, ale nic się nie działo na jachcie, wszystko było pod kontrolą, dość szybko płynęliśmy. Przyszedł nowy układ wiatrowy, podpłynęliśmy pod brzeg angielski, zrobiliśmy zwrot. No i z tym układem już bez problemu dopłynęliśmy tutaj do portu w Le Havre. Wpływając do kanału Kilońskiego, na śluzie w Holtenau odwiedził nas pan Piotr, który nam bardzo kibicuje, no i wręczył nam świeże pieczywo. Byliśmy bardzo zaskoczeni, mile zaskoczeni. No i ze smakiem zjedliśmy bułeczki i pączki, które to właśnie nam wręczył. Także serdecznie dziękujemy, przydały się.
Jesteśmy już w porcie Le Havre. Trwają ostatnie przygotowania łódki do startu 3 listopada. Za nami pierwsza odprawa sterników. A teraz czeka nas bardzo intensywny tydzień w wiosce żeglarskiej regat.